Jak widzicie, widzowie, naprawili buty i tak można już założyć buciki, więc Midas ma buta. E, no fajnie wygląda to, ale dzisiaj też dodali i kodzik kącik e, i mają dodać jeszcze e, później Xtentaciona i mamy odliczanie do eventu. <coughs> Widzowie, za dziewięć dni mamy event, czyli za tydzień. Mamy Porsche. Yy, to było, no to jest to, że te buty dodali. Zobaczmy, czy w sklepie są jeszcze jakieś buty. Nie wiem. E, ja jeszcze bym sobie zobaczył na Fortnite G G, czy są buty. Czy można je normalnie już mi dodawać do szafeczki? Cosmetics. Nie, nie można. Jeszcze butów nie można w Fortnite G G. Później pewnie to zrobią. E, no, ale my widzimy się już w meczu. Da, widzowie, e, no tutaj już wam pokażę i patrzcie, no normalnie sobie chodzimy w butach, tu też ma gość buty. Normalnie chodzimy sobie w butach. Tam jest miejscówka Xtentaciona. Widzowie, jest już ta miejscówka Xtentaciona. Kurde, Xtentaciona. E, Juice WRLD'a. E, dobra, e, to polecimy w następnym odcinku. Dzisiaj lecimy jako kącik. Jezu, mamy buty Nike. O kurde. I ogólnie widzowie, e, w tym odcinku mówiłem o tej Eevee. E, I tak, Eevee będzie, jest moim teraz ulubionym skinem, Midas owszem też. I e, będę grał e, czasem Eevee, czasem Midasem na odcinkach. E, to zobaczycie sobie, po prostu będzie różnorodność po prostu. No trochę osób tam będzie leciał. Juice WRLD tam był, widzowie. I on znika po czasie, więc to było akurat rzadkie, to zobaczyłem. No widzowie, widzieliście, co tam się działo. Dobra, nieważne. E, no mamy, to będzie kitek z charge pompą e, i z mm, granatnikiem zrzutowym. Tak, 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 tak. No to przeszukiwanie nie jest najmądrzejsze. Gdzie mamy w ogóle kita? No sorry, snajperka. Jezu. Gdzie jest kit? Tam jest gdzieś kit. Czemu nie mam przeładowanej tej snajperki? Uciekamy tymczasowo.
Dobra, fajnie wygląda Midas w butach. Tylko... No w ogóle charge'a ma. Dobra, ja uciekam. Dobra, biję kita. Zostaw mnie. No, mogę. Przełożonego. Dobra, widzowie, mamy. Podnosimy kita. I dobra, mamy widzowie charge. No kitek, nie teraz. Mamy. Zaraz to wrócimy, widzowie. Tak, to jest to samo co kiedyś. No, mamy widzowie charge'a kita i mamy też wyrzutni. To jest to samo co kiedyś było, więc e, nic nowego. E, znaczy no... Jetpack wrócił. Bardzo buciki są mega kozackie. E, e, I widzowie, no, tak to wygląda. E, no, to i to, to jest totalnie to samo, co było w tamtym roku. E, ktoś, kto nie widział, to e, nie widział. E, kto jest nowy w tej grze, to e, widział. Jeszcze te X-Tencjona, oczywiście bronię trzeba zobaczyć. Dobra. Gdzie jest? Ten tutaj to jest, dobra. <coughs> Chodź tu, kitek. Czemu to są skrzynki mroku? Przecież kitek nie jest od mroku, on jest neutralny. Nie! Widzowie, to jest najlepsze leczenie w grze. Nie. No i zrobili to. Ja. Nie. Nie. Nie wierzę, że to wróciło. O, to jest pomagier. To jest w ogóle pomagier mroku zaraz. Jakby coś, znaczy w plikach jakby. Dawaj kiteł. Chodzimy jeszcze i Stetencjona tam. Co, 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 co to pan jest? Moment z krzeseł. Jakby na mapie tego nie ma.
To nie jest X X Tentacion. Jezu. Domicio. To jest yy, Juice WRLD. Ej, patrzcie, znowu jest Juice WRLD. On się co jakiś tam pojawia, no bo oczywiście Juice WRLD jakby on nie żyje, dlatego tam jest. On nie żyje, dlatego jest właśnie taki ze świata. Ej, dobra, ale to akurat jest, to wygląda dobrze. Aha, i on coś tam jakby wysyła z tamtej strony. On jakby patrzy sobie ze, ze światów. No ładnie to wygląda, fajnie to wygląda. To będzie cały czas, czy też zniknie, jak nie lata, jak chwilę mu? No ja soczek to wypiję, widzowie. Ej, ej, w ogóle są, widzowie, ten, odcinki z tym soczkiem kiedyś były. No były coś takiego, były odcinki z tym. Były, były. Dobra, ciekawe, czy tu X Tentacion dalej jest. Jeśli jest, to i tak pewnie tu już nie ma. Więc wtedy na mapie jest dopiero czternasta trzydzieści dziewięć. Więc yy, najprawdopodobniej on będzie o piętnastej. Widać, że to były bitwy. Ale tutaj nic nie ma. Jest tylko to coś od X, y, X, X, X Tentacion ciągle mówię, nie? Tak, i to leczy. To działa jak czego speszę i tam mam. Ej, tutaj też. Też ten efekt. Ym, Glaper. Wabiki. Wabiki wróciły. Ej, motylek jest. Czy na niego dotknę? Aha, nie mogę dotknąć. Też mamy rifta też tutaj. I mamy krzesło dziewięć dziewięć. Mamy też grzybka takiego. On były w rozdziale trzecim, pamiętam, że na pewno były. No i też jego muzyka tutaj jest. Kitek to użył, dobra, to też. Ale te buty to są taka sigma. No, one są naprawdę fajne. Ale jakie rzeczy wróciły, wabiki, te e, soki siorby. Jaki tam nie, niestety nie żyje, no dobra. Mm, no wow. I w ogóle dziwię się, że udało nam się zdobyć. Ale to pewnie dlatego, że ten kitek już trochę jest i po prostu tak się już rozluźniło.
Jetpack, ja lubię jetpack. Ej, czemu nie mogę używać go? Musimy go wyrzucimy, musimy go jeszcze raz. O, kurczę, e, no nie jest to ten jetpack, co był w tam- w poprzednim sezonie. Bo jest lekko gorszy, bo tamten mogliśmy tak, e, tak jakby, e, jakby robić takie dasze. Jakby to nie jest to samo. No niestety. Przydałoby się jakieś rakiety znaleźć więcej. Ale jest to coś bardzo podobnego. To miniguna też by się przydało zdobyć. Tam się biją, więc ja bym podbił. Ej, na agencji jest ten licznik do eventu. To ogólnie to nie jest event, tylko to ogólnie jest koncert, bo też zostało dziewięć dni do końca sezonu, widzowie. Ej, dobra, jest to jakiś boss. I to jest, no i to minigun, widzowie, nie wiem, wytrzymam. Co na mnie strzelasz? czterdzieści dziewięć. Jetpack! Walony jetpack! Dobra, nie, widzowie, nie używajcie jetpacków, bo patrzcie, bo ja zapomniałem totalnie o tym. Bo przecież ten jetpack nie, nie ma, ma full damage. Zapomniałem o tym.